Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok, a z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój, wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli.
Tak mi żal Anki. Wszyscy się z niej śmieją, że jest ruda. Dlaczego dzieci są takie okrutne?
Ja też nie wiem. Ciągle w szkole słychać przezwiska. Grubas, okularnik, żebrak.
Albo Ryża, spadaj do Paryża!
Przecież każdy z nas jest inny, ale to nie znaczy, że ktoś jest lepszy albo gorszy. Trzeba pogadać z Jezusem.
Dobry pomysł. Jezu!
Jezu! Jezu!
Jezu!
O, dziewczyny, jesteście. No, coś czuję, że dzisiaj zagadacie mnie na śmierć.
Powiedz nam tylko, jak to jest, że każde dziecko ci się podoba.
Jeszcze wątpicie? Każdego człowieka kocham, a dzieci szczególnie. I te pyzate, w okularach, grubaski i chudzielców. Sami widzicie, jestem chudy jak patyk, <laughs> ale nie chodzi o to. Każdy człowiek jest piękny, a zwłaszcza ten, który patrzy na mnie i wciąż mnie poszukuje. A wtedy moja miłość w nim mieszka. I przez to staje się podobny do mnie. Więc ten, co jest podobny do mnie, potrafi dostrzec piękno w drugim człowieku.
No ale są dzieci, które robią tyle krzywdy innym dzieciom. Strasznie im dokuczają, a one cierpią.
Wiem, ale niektórym trzeba pomóc dostrzec to piękno drugiego człowieka. Wiecie, że kiedyś zabrałem ze sobą na górę przemienienia swoich uczniów?
Aha.
I co się wtedy stało?
No, Jakub, Piotr i Jan. No więc oni zobaczyli, że jak się modliłeś, twoja twarz zrobiła się taka jasna jak słońce.
A szata zrobiła się lśniąco biała.
Tak właśnie było, brawo. Właśnie wtedy pokazałem im moje boskie oblicze. Ale w Ogrójcu wyglądałem już zupełnie inaczej. Byłem smutny, pełen lęku.
Bo wiedziałeś, Jezu, że zbliżają się żołnierze, prawda? I twoja straszna męka na krzyżu.
Anioł mnie pocieszał, ale i tak się bałem. Tak jak wasi smutni koledzy, których obrażają. Ale nie martwcie się, jestem z nimi i staram się im pomóc. Powiedzcie im o tym, że wystarczy do mnie się pomodlić i spojrzeć na moje otwarte serce.
Jak na obrazku.
Jak na obrazku!
Tak, droga do nieba nie jest łatwa. Przeżywałem takie same udręki, ale dzięki modlitwie do mego Ojca wytrwałem.
Więc nasze smutki możemy powierzyć Tobie, Jezu?
Jezu, poczekaj, ja powiem Maryśce, co zrobić. Posłuchaj, ja się modlę tak. Mój Boże, kocham Cię i oddaję Ci wszystko, co mam. I pomaga! Yeah!
<laughs> To prawda, mam słabość do tych słów i chętnie wtedy pomagam. Oj, Tosiu, rozgryzłaś mnie. <laughs>
Jezu, przecież ja jestem dzieckiem, nic nie mam. No to co mam ci dać?
Oddaję ci wszystko. Tak mówisz. To znaczy, że modlisz się do mnie nie tylko wtedy, kiedy jest ci smutno, ale wtedy, kiedy jest ci też wesoło. A każdą chwilę wypełniasz z miłości do mnie i do drugiego człowieka. Nie musisz oddawać mi swoich pluszaków czy skarbów ze skarbonki.
Aha.
Dziewuchy, powiem wam coś na koniec. Tylko baby potrafią tak zmęczyć mężczyznę litości.
Ale Jezu!
Ale Jezu.
I wszystko już wiecie, litości. I do widzenia. A, i zajmijcie się smutnymi kolegami, a ja pomogę rudej Ani. <laughs> Zobaczycie, wszyscy chłopcy ze szkoły się w niej zakochają.
Super Jezu!
Super Jezu.
Pamiętajcie, dla mnie każdy jest piękny.
Dzięki, Jezu!
Dzięki, Jezu.
No widzisz? Tak się przypatrzeć, to ze mnie całkiem ładna dziewczyna.
Może i ładna, ale to mnie Darek zaprosił do kina.
Ciebie Darek, a mnie... nie powiem.
Tosia, no nie bądź wiśnia. Proszę, powiedz, powiedz, powiedz.
Nie, bo... bo nie. Zrozumiałaś? Nie powiem. Nie, bo nie.
Wiem. Mar... Juchu, Marcel! Zgadłam?
<sighs> Zgadłaś. <laughs> Goń mnie!